Nazywam się Adam Mielnik, reprezentuję firmę Bifam. Znajdujemy się pod Centrum Dermatologii i Medycyny Estetycznej w Gdyni. Mieliśmy okazję realizować tutaj cały projekt oparty na systemie Loxone. Naszym zadaniem było położenie całej instalacji elektrycznej oraz całego systemu sterowania tutaj dla tego centrum. Na samym wejściu, jak widzimy, znajduje się klawiatura numeryczna, która umożliwia nam wejście do obiektu przy pomocy wpisania kodu numerycznego bądź też przyłożenia tagu NFC. Pacjenci, wchodząc do obiektu, używają dzwonka, dzięki któremu integracji z głośnikami w recepcji słyszymy, że ktoś stoi przed budynkiem. Osoby w recepcji mają możliwość otwarcia drzwi przy pomocy dedykowanych przycisków, które są umieszczone pod blatami. Po autoryzacji dostępu przy pomocy klawiatury kodowej alarm zostaje rozbrojony automatycznie. Włącza się ambientowe oświetlenie w recepcji, ponieważ system Loxone również steruje tutaj całym oświetleniem w obiekcie. Zamontowane są wszędzie czujniki obecności, dzięki którym światło w częściach wspólnych zapala się automatycznie. Częściami wspólnymi jest korytarz, poczekalnia, jak i toaleta. W gabinetach zostały zainstalowane przyciski Touch Pure, które umożliwiają właścicielowi włączanie świateł manualnie ze względów na przeprowadzanie zabiegów chirurgicznych. Posiadają one wbudowane czujniki temperatury, dzięki czemu wraz z integracją siłowników umieszczonych na kaloryferach możemy sterować ogrzewaniem w każdym pomieszczeniu niezależnie. Użytkownik ma możliwość tworzenia harmonogramów czasu grzania, która automatycznie jest przedłużana w momencie obecności użytkownika w danym pomieszczeniu. W każdym pomieszczeniu zostały zainstalowane głośniki Quadral, nad którymi czuwa system Loxone oparty na audioserwerze. Umilają one czas w poczekalni pacjentom, jak i w gabinetach podczas zabiegów. Dodatkową funkcją systemu audio jest informowanie użytkowników o zaistniałych sytuacjach niepożądanych, takich jak na przykład wyciek wody. Czujniki zalania umieszczone w newralgicznych punktach w momencie wykrycia wody odcinają dopływ wody przy pomocy zaworu głównego znajdującego się w obiekcie. Oprócz tego użytkownik jest informowany o zaistniałym wycieku za pomocą dźwięku. Kolejną funkcją, gdzie wykorzystywany jest system audio, jest system alarmowy. Dzięki zastosowanym czujnikom obecności w każdym pomieszczeniu, tak jak wcześniej wspomniałem, oraz kontaktronom okiennym zamontowanym na drzwiach i oknach, Mamy pełny kompatybilny system alarmowy. Dodatkowo jest on powiązany z firmą ochroniarską, która jest informowana o zazbrojeniu alarmu oraz o wywołaniu alarmu. W momencie włamania głośniki przejmują funkcję syreny alarmowej, z których wydobywa się intensywny dźwięk, a użytkownik jest powiadamiany o incydencie przy pomocy usługi Call Service. Jest to usługa, która informuje użytkownika o niepożądanych zdarzeniach, wywołując połączenie telefoniczne. Cały system dzięki dedykowanemu zasilaczowi Power Backup and Supply podtrzymuje nam napięcie w wyniku całkowitego blackoutu w obiekcie. Dzięki zastosowanym akumulatorom wszystkie moduły mają zasilanie awaryjne. Oprócz tego użytkownik ma możliwość włączenia taśm LEDowych, które są również zasilane pod tym akumulatorem, dzięki czemu w obiekcie nie panuje całkowita ciemność w momencie braku zasilania. Właścicielowi obiektu zależało przede wszystkim na stabilnej pracy systemu oraz na zarządzaniu wszystkimi wcześniej wymienionymi elementami przy pomocy jednego sterownika. Także wybór tutaj mógł paść tylko na jeden sterownik firmy Loxone.